A cóż to się stanęło na tych rynkach? Dzisiaj mieliśmy 3 stycznia ogromną likwidację pozycji długich na tak zwanej dźwigni. Rynek krypto niesamowicie zanurkował. Bynajmniej dla mnie jest to rzecz normalna. Dla Was, jeśli jesteście tutaj nowi, to musicie się do takich spadków przyzwyczaić i sprawdzimy sobie zaraz, czy ten trend powinien być kontynuowany względem tutaj wykresów, czy możemy szykować się na jakieś odwrócenie trendu i zobaczymy sobie, jak ważne są średnie kroczące, aby pokazać szerszą perspektywę naszych inwestycji i aby przesiać ten szum, który jest dookoła na wykresie na mniejszych interwałach. Więc zobaczmy, co dzisiaj się stało. Bitcoin z ceny 45 tysięcy dolarów za sztukę spadł nam nawet na 41 tysięcy dolarów za sztukę. Ale jak mówiłem to w ostatnim filmie, o cenie w krótkim okresie czasu decydują pozycje długie czy tam krótkie, zalewarowane pozycje traderów, którzy są chciwi zysku i zapożyczają się od giełd pieniędzmi, aby jeszcze zwiększyć swoje zyski. Ludzie byli tak chciwi, grali pozycje długie, że niestety ktoś zlikwidował ich te pozycje poprzez sprzedaż i prawdopodobnie giełdy czy też inne osoby w ten sposób zarobiły spore pieniądze. Bo giełda jest to gra o sumie zerowej, żeby ktoś zyskał, ktoś oczywiście musi stracić. Ale przejdźmy sobie teraz na inne interwały, bo jest takie fajne powiedzenie, jeśli masz wątpliwości, zrób zoom out. To jest wykres jednogodzinny, to jest wykres czterogodzinny, to jest wykres już dniowy, inaczej to wygląda. Tu już mamy wykres w skali tygodniowej. Jedna taka świeczka to jest upływ tygodnia. Jeśli prześledzimy sobie poprzednie hossy i wrócimy do hossy, załóżmy tej 2016-2017, to zobaczcie, że w okresie, gdy byliśmy poniżej średniej kroczącej, o średnich kroczących zaraz będzie, były to idealne miejsca do zakupu. W trendzie wzrostowym tutaj w hossie cena, gdy całym korpusem nie zamknęła się poniżej średniej kroczącej dziesiątki w interwale tygodniowym, oznaczała wsparcie i kontynuowanie wzrostów. W momencie, gdy całym korpusem, całą świeczką zamknęliśmy się poniżej tej średniej, oznaczało to zakończenie cyklu wzrostowego. Tylko że różnica w cenie jest dosyć spora, bo jest to 19 tysięcy, a tutaj mówimy o wycenie rzędu 11 tysięcy, czyli tracimy prawie 50-40% zysku, ale jest to wyznacznik końca hossy. W poprzednim cyklu, w którym mieliśmy plandekę i wiadomo co, w marcu 2020, rynek sobie potrafił zanurkować nawet zamknąć się knotem poniżej średniej stówki, co by oznaczało nawet trend spadkowy, ale był to tylko fake out i wróciliśmy ponownie nad średnią dziesiątkę na wykresie tygodniowym, tak aby się zamknąć i zobaczmy, jak wyglądała różnica w cenie. Przy 50 mniej więcej 6-60 tysiącach byliśmy ponad tą średnią i gdy zamknęliśmy się poniżej 46 tysięcy, w tym akurat interwale zakończył się cykl wzrostowy. Tak samo tutaj przy 45 tysiącach zakończył się cykl wzrostowy i było to mniej o wiele w porównaniu procentowo, w porównaniu do tamtego cyklu. Teraz opieramy się ponownie o tą średnią dziesiątkę na wykresie tygodniowym i tak jak zależy jeszcze, w którym miejscu będziemy, teraz wchodzimy w dosyć gorący etap, bo będą to ETF-y i dużo inwestorów może być to tak rozgrywane, że kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Gdy ten ETF wejdzie, to może być zrzut i możemy mieć dystrybucję. Aczkolwiek tak nie musi być, ale warto sprawdzać właśnie średnie kroczące, aby patrzeć, jak cena reaguje, bo cena bardzo lubi się do nich zbliżać. Gdy jesteśmy na przykład niedowartościowani lub przewartościowani, to z reguły ta cena powraca do średnich kroczących. Co to jest ta średnia krocząca? Średnia krocząca, załóżmy dziesiątka, bierze 10 ostatnich świec, zamknięcia wartości ostatnich świec i wylicza z nich średnią. I tak ona się rysuje. Każde 10 poprzednich bierze jakiś punkt z skali tutaj wartości. Czym większa średnia, czym większa liczba w średniej, tym bierze więcej świeczek. Dlatego setka bierze już nam 100 ostatnich świec i ona już jest bardziej uśredniona do dłuższego interwału czasu. Moim zdaniem, jak zrobimy sobie zoom out i dzisiejszych spadków w ogóle na tym wykresie nie widać. Jesteśmy w etapie konsolidacji i cały czas utrzymujemy się nad tą dziesiątką i każde miejsca poniżej nawet tej setki są to okazje zakupowe. Pytanie, czy my tam w ogóle dojdziemy. I to jest trochę wróżenie z fusów, ale warto być przygotowanym i warto też na pewno realizować zyski. Zobaczmy sobie teraz inne altcoiny, jak się zachowały względem spadku Bitcoina. Polkadot, ostatnio wzrosty, wyciągnięcie tego knota i zobaczcie, że zamknęliśmy się na poprzednich szczytach, więc te szczyty stają się już wsparciem i zostały tu postawione zlecenia zakupowe, co możemy stwierdzić, że może być trend na Polkadot kontynuowany. Atom. Tak samo patrzę sobie na średnie kroczące, załóżmy na wykresie miesięcznym. W poprzedniej hossie dziesiątka była dla nas cały czas wsparciem i utrzymujemy się powyżej tej dziesiątki.
Tutaj będzie lepiej widać Polkadot. Zobaczcie, jak idealnie knot zamknął się, okazał się wsparciem właśnie dla tej wyceny. Dlatego patrzenie na średnie kroczące jest tak niesamowicie ważne. Zobaczmy sobie kapitalizację całego rynku kryptowalut, ile wszystkie kryptowaluty są warte, jak się zmieniła wycena właśnie na tym dzisiejszym spadku. Zobaczcie, przypadek, idealnie zamknęliśmy się powyżej tej średniej kroczącej, co moim zdaniem jest raczej bycze dla potencjalnie dalszych wzrostów. Scale, o scale'u Wam mówiłem, oczywiście nie jest to porada inwestycyjna. Dzisiejszy spadek idealnie w punkt na średniej siódemce na Binance. To jest akurat wykres z Binance'a. To teraz co musi zaistnieć, aby jak najlepiej moim zdaniem wyjść przy tej hossie? Pierwsza rzecz to jest ta średnia krocząca. Czym dalej będziemy się odchylać, jak tutaj zobaczycie, od 50 na wykresie tygodniowym, czyli im wyżej będziemy od 50, to jest pierwsza przesłanka do końca hossy. Drugą taką przesłanką, że będzie kończyć się hossa, będzie to wprowadzenie jakiegoś byczego wydarzenia. I to może wydawać się bardzo dziwne, że jakieś bardzo pozytywne wydarzenie może kończyć hossę. Tak, tak z reguły było, jest i prawdopodobnie będzie. 2017 wprowadzenie CME Bitcoin Futures. Wejście na giełdę Coinbase to było bardzo duże wydarzenie, giełdę na rynek tradycyjny. Mieliśmy top, o kryptowalutach wtedy mówiło się wszędzie. Wprowadzenie ETF-a, ale futuresowego na Bitcoinie, tak samo. Wszystkie media na pewno w Stanach, bo pamiętam i w Polsce mówiły o kryptowalutach. To jest druga rzecz, czyli wprowadzenie mega jakiegoś wydarzenia. I trzecią rzeczą jest to, że zapytałem się czatu GPT, co on o tym uważa, że w szczytowej fazie hossy pojawi się euforia i ludzie nie dadzą sobie dopuścić do wiadomości, że to może spaść, że ten rynek może się załamać, wycena może spaść. Pamiętacie może, poczytajcie sobie o manii tulipanów, ile zaczęły kiedyś kilkaset lat temu, czy tam no kilkaset na pewno kosztować tulipany i jaka wokół tego robiła się mania. Ludzie nie potrafią uwierzyć w to, że coś może spaść. Jak się Wam materiał spodobał, to zlajkujcie, skomentujcie i ustawiłem też sobie możliwość postawienia mi kawki. Jeśli ktoś ma taką ochotę, no to tutaj macie w bio link. Dzięki i do następnego razu.